Synek, jak tam się czujesz?
Dobrze.
Dobrze? To fajnie. Lecimy do mamy, tak? Super. My już na lotnisku, boarding się zaczął, także poczekamy, aż ta kolejka minie i sobie na sam koniec wejdziemy i pójdziemy do samolotu. A takie mamy widoczki, siedzimy sobie, patrzymy, bo młody lubi oglądać samolot.
Jedzie taksówka.
Troszeczkę przyjedzie, zaraz przyjedzie, za 5 minut przyjedzie. My już jesteśmy na lotnisku, czekamy teraz na Uberka i jedziemy do Madrytu, do centrum, tak? Proszę, mama wpadła. Zobaczcie, budynki bardzo ładne, cegiełeczka i wszystko kryte łupkiem. Bardzo fajnie to wygląda. No teraz nie mogę akurat pokazać, bo jesteśmy blisko, ale wszystkie te budynki właśnie z cegły, pewnie jakiś klinkier podejrzewam, i wszystko jest praktycznie kryte łupkiem, także mega fajnie to wygląda. No i jesteśmy w parku Retiro. W tamtym roku nie byłem, także teraz trzeba odwiedzić, wypić fajną kawkę, odpocząć. Tak to ma być. Fajne cegiełki, podobają mi się te cegiełki, naprawdę. Mega fajnie to wygląda.
Widać park tętni życiem. W końcu sobota. Proszę. Piwko do lunchu jest wskazane. Każdy albo lampka wina, albo piweczko. Także może i ja się napiję piwka, żeby poczuć ten klimat. Zobaczcie, jaki ogromny deptak. Opór.
W domu.
Martinez Campos, tak? Tylko nie wchódź, synek, do wody. Bo brudna jest, pobrudzisz się. Co, idziemy tak na skosa idziemy, co? Ale w ogóle ładnie tutaj, zobacz, jak tu zielono jest, co nie?
A czy tutaj pływają rybki?
Chyba nie, synek. Tam na pewno będą rybki pływać. Zobaczcie, jak można sobie łódeczkami nawet popływać. Jest pięknie tutaj, serio. <laughs> Nieźle. Gdzie te ryby? <gasps> Ale ogromne ryby!
Gdzie?
Tam była ryba ogromna. Zobacz, jakie duże. Ale karpie. Zobacz, jakie tutaj.
Ło!
Wow! Zobacz, jakie duże.
Wiedziałam, ryby lubią.
Ogromne karpie. Jok. Ile tych karpi. Boisz się? Zobacz, jak się zebrały. Tylko się wychylisz, zobacz. Wychylisz się i zobacz, co się dzieje. Wiedzą, że karmią.
A jak one się nazywają?
To jest chyba karp. Dobra. Pa.
Porque me toca llamar.
Mama, A tam jest.
Co to jest? Kto to jest?
Znasz ją?
Z jakiej to bajki? O. O nie! Ale goryl! No, na takich prostych rzeczach można hajs robić. Mówię, na takich prostych rzeczach można hajs robić. Gdzie te lody? Kuba, gdzie te lody? Dobra, to idziemy. O, ten pan, zobacz, jak on sobie leży. Dobry leżak ma.
O, tam jest taka kawiarnia, chodź.
Chodźmy tutaj.
Ale ładnie ptaszki śpiewają.
Chodź, chodź, mama, tu. Mama, chodź tu.
To tędy, kochanie.
Co? Tata.
Idziemy teraz z parku coś zjeść. Kurczę, muszę sobie okulary jakieś kupić. Nie wziąłem sobie okularów. Niestety, a tutaj takie słoneczko wali. 17 stopni. Słońce to nie wiem, ze 25. No ale po to tu przyjechaliśmy. Nacieszam się tą pogodą, bo wiem, że w Polsce teraz nie jest za ciekawie niestety. Kuba, a co chcesz?
Truskawki. Truskawki arbuza.
I arbuza?
Truskawki arbuza.
Super.
To i to.
Dobra. Jakie tłumy! No i to tyle dzisiaj ze zwiedzania. Dajcie znać, jak Wam się podobało i czy byliście w Madrycie i co byście jeszcze tutaj zobaczyli. Jeszcze mamy 2 dni, także może jeszcze coś fajnego możemy zobaczyć. Cześć!